You know you need a fix when you fall down. You know you need to find a way to get you through another day. Let me be the one to numb you out.
A więc siemanko, jestem Tola, to jest pierwszy odcinek z nowej gierki o nazwie The Forest. Słyszałem dużo o tej grze. Nie wiem, czy fajna, nie wiem, czy straszna, czekajcie. Oby była fajna, oby była nie za straszna, ale też żeby nam podtrzymywała na serduszko, żebym też się wysiliło trochę przy tej grze. A więc, no teraz tą grę już mi koleżanka nie podesłała, tylko no już sam sobie pomyślałem, czy by coś nowego sobie nie... nie... no. O, jak widzicie, standardowo zaczynamy sobie w samolocie, tak? Tylko czemu? Aha, dobra, czekajcie chwilę. Cięcie lekkie, bo głosu nie mamy. Albo... Albo nie, ja zaraz to zrobię, ja to chwilę, aby tu pyk. O! Już jest głos, jest już lepiej. Więc tak, coś się dzieje, coś się dzieje. Coś, o, tu już się przód urwał. Już się urwał, lecimy gdzieś, tu dziecko się trzyma jak do sraki. Zaraz mu coś wyleci. Patrzymy tu, patrzymy tu. O nie, zaraz będziemy, walniemy w coś. O nie, pa, o fucking bitch, no stuff. Co tu się dzieje? Massacration, manipulation, co ja w ogóle mówię? Oby była zarąbista ta seria, bo słyszałem... Aj, murzyn, zostaw mi tego, aby mi go tkni, zostaw go, zostaw go. Ty mi go gnoj zjesz. Zostaw go. Zostaw go. Gdzie z nim? No, mojego syna zabrali. No co, a ja dopadnę tego murzyna. To nie jest na pewno mój kolega, co to jest za ćma? Ćma. Pał. Mam cię? Nie mam cię? Pał? Nie mam cię? A więc tak. Ja już trochę sobie tutaj pozwiedzałem. Wiadomo, trzeba było odpalić przed, przed tym. Przed nagrywaniem obejrzeć. No, no wiecie, no. To akurat musiałem zobaczyć, co się dzieje, czy fajna, czy nie fajna, czy mi działa ona, czy nie działa. I aby wszedłem i widziałem, aby początek. Nic za daleko nie odszedłem. Aby tu wyszedłem z tego. Hop.
Wyszedłem sobie ładnie, no też się nie... Wolę się przyznać niż później będziecie mówili w komentarzach, a ty gnoju, widziałeś całą grę, co to w ogóle za gra, że ty, no a ja wolę się przyznać. Tu mamy toporek jakiś. Pyk, może go, o, mamy go, dobra. I tak, oj. Myślałem, że coś chodzi. Nie ma nic, tutaj już nasz statek. Zarąbiście duży widzę był. Ciekawe, gdzie jest przód. Ale nic, ja tutaj sobie może trochę porozwalam i pokradniemy trochę, bo chyba już nikt nas nie urypie, że my obkradamy im walizki, bo wiecie. Hmm, no, <laughs> no nie żyją, nie? Trudno to, ciężko to akurat było stwierdzić, ale no. Udało mi się przeżyć. O, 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 jego muszę gonić, bo będę miał niby z niego pancerz. O tak. O właśnie. Jak teraz wejdę sobie na I. O, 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 drugi, pyk, pyk. Dobra. Z niego są niby pancerze, więc fajnie mnie zrespiło, bo na jakiejś wyspie, gdzie są dużo zwierząt. I super, ja się z tego cieszę, ok. Super, nie wiem po co mi to było potrzebne. I oczywiście piszcie mi też w komentarzach, ja czegoś nie będę wiedział albo coś, no wiecie. Hop. No tak, chodź tu. O, wpykłem go. No. Dobra. E, a więc tak, teraz klikamy Y, czyli ekwipunek nasz. To sobie założę na nie, a nie, to tak nie. Aha, a nie, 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 to nie tak, to nie tak. To oczywiście nie tak, to bierzemy, to jest wiadomo lepsze, ale bierzemy Y, to pyk, to pyk. Jeszcze kilka i będziemy mieli pancerz cały. Tu mamy latarkę, co? Okej. Latarka, niezła, niezła. O, mamy ten. Pykniemy gnoja. Dobrze, mamy cię. Czekajcie, poprawię sobie włosy, bo czuję, że mam lekką lipnie, ale no to nieważne już. Oczywiście nagrywam w nocy, no bo jak wiecie, nie mam czasu, jutro będzie trzeba wstać już. Nagrywam to oczywiście w, w niedzielę. Jutro już nie będę miał czasu rano, bo niestety nie leżę. Nie leżę, tylko... Co ja robię? A nie, to mi się chyba gaz będzie kończył z tego, czyli ja sobie to wolę odłożyć. Nie wiem jak to... Jak to mogę odłożyć? Jak to? Nie wiem, Holender.
Nie wiem. Caps Lock na pewno nie. Okej. Dobra, nieważne. Teraz może poszukamy jakiegoś schronu czy coś. Zobaczymy w ogóle. O właśnie, stoper, stoper. Bo ja tutaj w pokoju nie zainwestowałem jeszcze w żaden... Mm, w żaden... Nie wiem, ile to tam już jest minut. Ustawmy dwadzieścia pięć minut. Oczywiście będą po pół godziny odcinki, ale ustawiłem pierwszy odcinek, wiadomo, musi być trochę krótszy, pyk. Ogonem walłem, dobre, dobre. Ok, i teraz jeszcze raz Y. Załóżmy to na siebie. Pancerz mamy cały. A więc tak, co byśmy tu na samym początku zrobili? Może idziemy w... Gdzie to jest słońce? Ok, słońca nie widać. Dobra, dobra. No, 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 no to super, super, słońca nie mamy. Mm, coś tu mamy, tutaj pyk. Dobra, nie żyje. Wiecie, ja wolę posprawdzać dwa razy. O, jakieś sticka tam znalazłem. Też warto wa- o, o, jakieś domki. Może obrabujemy je, albo będziemy mieli coś do spania, pyk. Nie wiem, mogę tu wejść? Halo, jest tu ktoś? Halo? Halo? O, aha, o, dobra. Chyba nikogo nie ma, tylko puste piksele. Tam chyba jakaś osada czy coś. Ym, no nie wiem, nie wiem. Ciekawe, jak się w ogóle The Forest przyjmie, bo Outlast naprawdę mi się podoba. Mam fajną serię, bo, bo z tego będę miał sticky. O właśnie. E, fajna seria mi się będzie... Co? Fajna seria, bo będę mógł sobie ja porozmawiać do was. Wy będziecie oczywiście też mogli rozmawiać, ale w komentarzu, jeżeli coś pomożecie, ja was wytypuję na odcinku, że na przykład Franek powiedział mi, że, e, że tutaj sobie mogę usnąć albo no nie wiem, no, tak jak jest na Outlastie, nie? Że ja sobie tu mogłem robić co chcę. Zobaczmy, co tu jest. Tu się nam cały czas generuje coś. Coś nam się... Typowy taki Minecraft, co? Taki Minecraft, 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 wszyscy Minecraft. A fajnie w końcu wymyślili coś, coś nie na Minecraft. No bo Minecraft, wiadomo, jak wszystkie gry, po części się nudzą, nie? Mi już się strasznie mocno znudziło, więc ja już wolałem sobie poszukać jakąś inną gierkę, a dużo ludzi nagrywa sobie tą grę, grę jest bardzo popularna teraz. Wszyscy The Forest, The Forest, fajna gierka, fajna, fajna. Tu widzę jakąś wodę mamy, co tu mamy? Oj, ryby, ale zarąbiste.
Okej, dobra, nie mogę zabijać ryb. E, wszyscy mówią, fajna gierka, zagraj sobie. Tylko że mi akurat nikt nie polecał. O, ależ go żem zmielił. O, głowę mogę. Później będę grał w piłkę. W piłkę tą głową. No co tam, nie? Tu mamy jakieś Holender. Tu chyba jacyś ludzie będą, z którym będę musiał się zabawić. Czy nie? Po prostu puste jest. Puste? I puste. Super. No ładnie. I już mamy. To tutaj bym mógł sobie zrobić łóżko. Ale to zaraz zobaczymy, co potrzebujemy do łóżka. I najwyżej to byśmy sobie wykonali. Tu mamy... O, co tu się co za bugi? Jakoś tak chyba nie pykło im tu coś. Wow, takie załamanie trochę. Ale to w końcu alfa jest, no to jeszcze ludzie nad tą grą pracują. Patrzcie, tutaj tam w lewym takie dziwne zniżenie jest. Tu jest wywyższenie, woda w ogóle tutaj, co ona tu robi, nie wiem. No ale no wiecie, też tak może. A jakbyśmy to rozwalili? Nie mogę. Szkoda. A B, co tu mamy? O właśnie, tu mamy jakiś tutorial, dobra. Ja go mogę jakoś zaakceptować. Aha, dobra. E. Okej. I tu muszę mieć sticky. I kamienie, i co tu jeszcze? I baloty. Dobra. Czyli tak, jeszcze trzy sticky, dwa kamienie i osiem belek. Czyli belki na pewno, jak to zgadnę sobie, będą z tego czegoś. No tu nawet dobrze się osiedliłem, tam może być. Tak przy wodzie rekin jak wyskoczy to na mnie. Oje, oje, słyszałem, że też są rekiny tutaj. Pyk, pyk, pyk. Oj, ale tu będę miał belek. Pyk, pyk, pyk. A widzę, że realistyczne jest. Jest ta gra realistyczna, bo no nie ukrywajmy, że to trzeba do... Jak chcesz ściąć drzewo, musisz dookoła je obić, tak? Żeby ono spadło teraz i się odsunęło. A ciekawe, jakbyś tak siedział tam przed nim, by ci tak spadło na łeb. Chyba by się nic nie stało. I teraz chyba po jednym mogę brać, tak? O nie, widzę, że nawet więcej. Super, super. Trzy, o nie. Trzech już chyba nie. Nie, dobra. To dwoma. No ale tak fajnie, fajnie. Jakiś taki paker jest niezły z niego. Tak jak może powiedzieć ja.
Dobra, tu widzę, że wątroba mi schodzi w dół, energia też. A nie, to nie energia, tylko bieganie. Ale energia też widzę po części schodzi też sobie w dół. Więc zaraz byśmy musieli tu coś wykombinować. Nie, teraz mi podchodzi ta energia. Nie wiem, o co chodzi, ale to wątroba, to jest chyba wątroba, to oznacza jedzenie. Ale nie jestem pewny, raczej tak. Raczej tak, raczej tak. Gdzie tu była jeszcze jedna deska? No, mamy coś tu do jedzenia, więc spokojnie, spokojnie, zaraz ognisko pykniemy, usmażymy ym, królika, czy co to tam mamy. Nie wiem, czemu chodzę z tą zapalniczką, ale no sobie chodzę. No, co zrobisz? Nic nie zrobisz. Takie, takie widzisz rzeczy. Tu mamy cztery, jeszcze brakuje. No widać, to jest z lewej strony, nie kłamie, nie kłamie. Można polegać na tym. E, a więc tak, tu mamy sticky jeszcze bym musiał... O, widzę patyki, więc sticky będą. <laughs> Ale żebym to teraz fajnie przykoksował, wiem, wiem. Nie było fajne, wiem, wiem, wiem. Też się przyda jeszcze jeden kamień. Dobra, pyk, pyk, pyk. Dobra. Sticky już będą, jeszcze jeden, czyli jeszcze jedno drewienko, pyk, o je, jeszcze raz. Pyk, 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 pyk. Pyk, o właśnie, jest. Tu jeszcze jeden kamień. Nie wiem, czy to pyk, o. Najgorzej naciąć, później już jest spoko. A, w tą stronę mi to tniesz. Takie trochę lipne miejsce. O, jest. Jeszcze kawałek, jeszcze trochę, jest już nasze, jest już nasze. Jest już nasze. Nasze już jest, pyk, o właśnie. A tak lipnie się trochę wyrosły, bo tak obok siebie. Ale no co zrobisz, no co zrobisz, nie? Pyk, pyk, właśnie. I biegniemy, biegniemy, biegniemy. G to co to drewno? Aha, okej. Fajnie, realistyczny wkit. Biegniesz. I o to mi się właśnie rozchodziło. O taką bardzo realistyczną gierkę. Nie, w niektórych momentach jest tak fajnie. Creep, piosenka, muzyka. Muzyka fajnie sobie rośnie. Rośnie? Co? Ro, mu, muzyka fajnie sobie wbija się w ucho. Co ja pierdolę. Nie wiem, nie wiem naprawdę, co ja dzisiaj odpalam tu. Ja nie wiem. Ale seria musi się nam udać. Musi się nam udać. Dobra. I jakieś tu energetyki mamy. Pyk. O nie. O, tu już mamy energię. E, co tu jeszcze możemy? Tu mamy energię, tu mamy... O, to może tego nie zjemy, bo to musimy najpierw usmażyć. Czyli byśmy musieli zrobić ognisko. To też się usmażymy. Może uda nam się głowę usmażyć, by było zarąbiste naprawdę.
Zając, nie chycaj mi tak, pyk. Dobra, ucieknąć. No co zrobisz? Pyk jedno, pyk drugie, okej. I już mamy ostatnie dwa pinki niesiemy na barku prawym. Wiadomo, bark prawy najmocniejszy. Pyk, pyk. Okej. Trochę przesprintowałem, pyk, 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 pyk. O nie. Nie mogę klikać shiftu oczywiście, bo ponieważ iż za dużo nie mogę, bo tak coś Windows wyskakuje, pyk. Nie wiem, co to jest. Ale nieważne. To nas za bardzo nie interesuje. O. Ej, tu mogę spać. Ho. Pyk, noc. Się dzień. Co tu się dzieje? Powstaje dzień. Mam się bać. Ognisko byśmy musieli szczelić. Gdzieś tu. Bo żeby upiec sobie. E, crafting. Tu chyba jest na środku. Nie, na B. Dobra. Następne. To, no, no to, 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 to wiemy, nie? A czego jeszcze nie zrobiliśmy? No to mamy. sześć tego, cztery tego, to mamy przecież. R, nie, to już mamy. Jak z tego zrezygnować? Fucking bitch, motherfucker, YOLO. O, o. A może się schowam gdzieś, bo tu mi będzie nas... Pewno to podleci pod nim. Coś leci na nas? Nie, na B. Tego nie chcę. Jak to mam? O to. To. To, ale tam są źli. Jak to odmówić? Skip. O, to nie. O, o, jest, dobra. Fuck. Będę się musiał z nimi bić? Nie, idą sobie do lasu. Idźcie, i, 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 idźcie, no, no, no. Ja tutaj was nic nie chcę od was. Ja by chciałem tutaj, wiecie, się osiedlić. Wiem, że to wasz teren, ale no wiecie. Bardzo fajny, bardzo miły. O, o. Idźcie, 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 tam, tam. Skąd przyszliście? Dzieci z lasu. Idźcie sobie. Pyk. O kurde, jeszcze liście mam szukać, nie? Idźcie sobie.
Cichutko, cichutko, cichutko. Będę musiał je załatwić. O, o. Zauważył mnie skurwys. Zauważyli. Dobra, lecimy na nich. Szarża, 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 pyk. Jeszcze raz. Jedziemy, jedziemy, dawaj po łbie, po łbie, tak jak, tak jak mama uczyła, dawaj. Pam, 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 pam. Ej, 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 ej. Ja mam pancerz, ja mam pancerz, spokojnie. Ja się tak mocno nie boję, pyk, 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 pyk. Nie boję się ciebie, nie boję się ciebie, nie boję się ciebie, to mi się... Dobra, dawaj, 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 dawaj. Tu są jakieś nowi? Uff. Serce bije, jest źle, jest źle. Dobra, szarża, szarża, szarża. Na niego, pyk. Dobra, a kółko, kółko, trzeba strefę pitolić. Strefa, strefa. Strefa, ważna rzecz, pyk. No pam, no co mnie z pięści bijesz? Kazałem, kazałem, nie kazałem. Strefa, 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 strefa. Dobrze, i teraz... No. Jeszcze któryś? O, tam jeszcze jest jeden. Lecę na niego, bo mi będzie sapał tak czy tak. O, ale to mnie przypierniczył. No. Jeszcze jakiś wilk z lasu? No co wy chcecie ode mnie? Nie mam nic do jedzenia, nie? No nic nie mam. A tu chyba są takie butelki, że... Wszystko energia. Ale lipa. Nie ma nic do żart. O, tu są. Dobra. Możemy lecieć dalej. Jak chcecie się napierniczać, to... Jestem gotowy. O, a nie, jeszcze kawałek. Jedno sticka muszę znaleźć. E, I tu będzie... O, już widzę, widzę. O, ale tu wy jesteście cieniutko. Pyk, pyk, pyk. O je, o je. O, pyk, pyk, pyk. O, dobra. I idziemy. Idziemy do siebie, bo mnie, mnie tu nic nie obchodzi. Ja tutaj sobie żyję i będę sobie żył. Pyk, o, e.
Pyk, podpalmy ładnie E. O. No teraz na tego kurczaka mogę coś sobie pyknąć? E, a nie, nie, to teraz muszę kliknąć I. E, i C. Jeszcze. Jeszcze raz B. Nie, I. Pyk i C. Dobra. To mi się piecze ładnie, niech się ładnie wypiecze. Jak wołowina półkrwiste poproszę. Mm, ta. Dobra, dobra. Jeszcze raz może przypieczemy i tak, żeby on to szybciej się zrobiło. Pyk, pyk, pyk. Ok. E, pyk. Jeszcze jedną food. Pyk. Spaliłem gnoja. Fuck. Chyba. Czekać. I. Spaliłem? Gdzie to mam? Aha, to nie. To głową, głowy nie mogę usmażyć. Szkoda. A to, to chyba było akurat oczywiste, że głowy nie będę mógł schować. Spaliłem, dobra. O, dobra. Bierzemy topór. E, co tu jeszcze mamy? Tutorial jakiś był jeszcze tutaj. Mi każą pyknąć sobie tutorial. Co tu mamy jeszcze ciekawego? Hmm, hmm. Tu mamy wszystko, tu mamy, tu mamy, tu mamy. Mhm. No, no, wszystko na razie mamy, nie? No a co mi jeszcze każecie robić? No tutaj, no a co? No to sobie widzę, mogę jakieś tam ogniska pykać. To jakieś lepsze. Przyda się, przyda. Tu jakieś stoły. Jakieś większe, lepsze domki, coś, no, no wiecie. Ale to w, chyba już w następnych odcinkach będziemy robili, bo osiem minut, no to już wiecie, starczy na, na dzisiaj przygód. Ja tutaj oczywiście jestem, gdzie byłem i zostanę w tym miejscu. To jest ręka, o, oczywiście wrzucę na ognisko, ile mogę. E, I B, czy tam, o nie, tu Y. Gdzie jest ta ręka? Tu. Pyk. A nie, to, to ręką mogę dobijać, spoko. Druga rzecz, którą mogę zabijać, super. Ale na razie to mi się przyda. I... A więc tak, no... Chyba się... Albo jeszcze czekać do tego króliczka. Nie, tu gdzieś był królik. Widziałem na własne uszy. Znaczy jego uszy widziałem, nie na własne uszy, tylko jego uszy. A to nieważne. Zakończymy ładnie sobie odcinek. Oczywiście, jeżeli odcinek się spodobał, łapuszka w górę, bo to naprawdę moment, momentami cały czas motywuje.
O, łyk soku. Wow, to mo- motywuje. Co ja tu miałem powiedzieć? Czekajcie. Ym, zapomniałem. Zapomniałem, co ja to chciałem powiedzieć. Bo was chciałem okłamać. Nie no, naprawdę, coś ja chciałem powiedzieć i nie. Nie pykło mi. No, ale dobra. To raczej by było na wszystko. Jeżeli mi się przypomni, przypomni mi się w następnym odcinku. Nie wiem, co będzie. Miał być The Hobbit, ale no kurczę, chciałem zacząć tą serię z The Forest. Bo naprawdę fajnie, fajnie się zaczyna. No, dużo może sobie pogramy, zobaczymy, jak to tam nam wyjdzie. Dobra, bez pierdzielenia. Ja się teraz z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć i do następnego. Wow!